Co tam? 3 minuty w środę w Wielkim Poście przy Bożym Słowie. Kiedy będziemy ludźmi wierzącymi, kiedy będziemy uczniami Pana Jezusa, kiedy będziemy blisko Niego, nie będziemy wolni od różnych trudności, od prześladowań, od trudnych słów, od cierpienia, od chorób, od różnych dolegliwości. Jakiś czas temu spotkałem się podczas pielgrzymki z pewną panią, którą rozmawialiśmy. Opowiadała o historii pewnej rodziny, pewnego też dziecka, które było chore i mówiła przecież, że te osoby są wierzące, modlą się do Pana Boga, starają się rzeczywiście żyć według przykazań, a dziecko jest poważnie chore, też wiele różnych innych chorób w tej rodzinie. I często myślę, że mamy podobne doświadczenia u nas. Pytamy się wtedy, zadajemy sobie pytanie, gdzie jest Pan Bóg? Dlaczego ja, będąc blisko Pana Boga, cierpię? Dlaczego wybierając Chrystusa doświadczam różnych trudności? Przecież żyję według Niego, Jego przykazań, według Jego woli. Czy robię coś złego, czy robię coś nie tak, czy może jestem niewystarczający, za mało kocham Pana Boga, może jeszcze jestem bardzo wielkim grzesznikiem i Pan Bóg karze mnie za moje grzechy albo za grzechy moich przodków. Nic zupełnie, nic bardziej mylnego. Dzisiaj Pan Jezus pokazuje, że uczniowie, którzy będą najbliżej Niego, będą też często cierpieli. Nie dlatego, że Bóg zsyła to cierpienie, tylko zło, które otacza nas, które nienawidzi Boga, będzie nienawidziło również nas. Pierwszym sprawiedliwym, który najbardziej, najbardziej niesłusznie też cierpiał, jest oczywiście sam Chrystus. To On jest jedynym sprawiedliwym, naprawdę sprawiedliwym, który nie popełnił żadnego grzechu. Jak o tym mówi też jeden z łotrów wiszący na krzyżu, że ten przecież nic złego nie uczynił. My słusznie odbieramy karę za nasze uczynki. Jeremiasz, który dzisiaj jest prześladowany, doświadcza tego, że ludzie odpłacają mu złem za dobro. Często tak jest. Skoro Chrystus cierpiał, tym bardziej my będziemy również cierpieć. Czasami cierpimy oczywiście z własnych grzechów, z powodu naszych błędów życiowych, ale czasami jest tak, że nie zrobiliśmy rzeczywiście nic złego. Jesteśmy przy Panu Bogu, jesteśmy, można powiedzieć, rzeczywiście sprawiedliwi, a ludzie nas niesłusznie nienawidzą. Dlaczego? Bo jest w nas Chrystus, bo nie mogą znieść tego, że my jesteśmy często święci, że jesteśmy Boży, że jesteśmy sprawiedliwi. Zło ma w sobie coś takiego, że dobro zabija, że nie może znieść tego, że ktoś jest blisko Boga I pewnie nieraz się z tym spotkaliście. Dlatego odwagi w tym Wielkim Poście też chcemy uczyć się przyjmowania tego, że czasami jesteśmy przez innych odrzuceni. Sam niedawno też spotkałem się z czymś podobnym i pamiętam, zaraz niedługo potem była modlitwa gorzkich żali. Przyznam, że to było chyba najlepiej przeżyte gorzkie żale przeze mnie w życiu, dlatego że mogłem poczuć to, jak Pan Jezus był też niesłusznie oskarżany. Sam czułem, że ta osoba, która mnie jakoś krzywdziła, robiła to bardzo niesłusznie, niesprawiedliwie. Nic jej nie zrobiłem, a jednak doświadczałem <clears throat> jakiś też z jej strony jakichś też prześladowania, może to za duże słowo, ale jakichś takich, nie wiem, dogadywań czy nieprzyjemności. To było bardzo niesprawiedliwe, bardzo mnie to krzywdziło, smuciło. I wtedy zobaczyłem, że w tych gorzkich żalach, że Pan Jezus też tak miał i to mi pomogło lepiej przeżyć. Może nie potrafiłem później dobrze właśnie zareagować. To jest też, bo w takich sytuacjach rodzi się w nas taka pokusa odpłacenia złem za zło, ząb za ząb, tak jak też czytamy w Piśmie Świętym, że takie postawa może się tworzyć. Uczmy się tego, żeby przyjmować trudne doświadczenia z miłością i nie stawać się z owcy wilkiem, bo kiedy my atakujemy tą drugą osobę, też odpłacamy złem, to z owcy stajemy się wilkiem, a Pan Jezus nie jest pasterzem wilków, tylko pasterzem owiec. Bądźmy więc owcami, mamy dać się szanować, ale też chodzi o to, żeby nie niszczyć drugiego człowieka w imię dlatego, że on mnie skrzywdził. To jest złe, trzeba sobie to jasno powiedzieć. Żeby tak nie było, przyjmijcie proszę Boże błogosławieństwo, niech ono was prowadzi, umacnia i strzeże na każdy dzień. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.